Witam Was na kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy tutaj sobie przenosić papugi. Jak możecie zobaczyć, jest tutaj już wszystko zrobione, powieszane żeledzie nowe. Tu miała być taka jedna gałąź, ale była taka słaba, że się dało w nią wkręcić, ale chciałem się wkręcić. Jest tu 15 budek, 11 dla falistych i 4 dla nimf. Tu już przepiórki sobie złapałem i je pierwsze wpuścimy. Tutaj mamy taki schowek zrobiłem. Tu muszę taki dałem, tylko tamto muszę obrócić. No i tu będę miał jeden, tu będę mieć drugi. Zobaczymy, czy mi się to spodoba, czy nie. No i co? Poprawię i zaraz je wpuszczamy. Poprawiłem, tam docisnąłem. No i co, już wpuszczamy je. Jeździł tam zaraz. Są tu dwa samczyki, cztery samiczki raczej. Samczyk jest na pewno. O, wypuszczę. To jest na pewno samczyk, sobie główkę widzę rozwalił. Tak to jest już z przenoszeniem. To jest samczyk na pewno. Bo skaczą jak głupie. To też jest samczyk na pewno, tylko on jest bez nogi wiedzony. Jest raczej bezużyteczny. To nie wiem. To nie wiem sam. Ale wydaje mi się, że samiczka. I to są trzy samiczki pewne. Raz. Ta jest bardzo ładna, duża. Dwa. I trzy. Ta też jest ładna. I też sobie rozwaliła głowę. Co? Mają kryjówki. Ja je tu zamykam. One wiedzą, bo tu już są co roku. Znają tu otoczenie. Tu będę im dawał jeść zaraz. Niech sobie pochodzą tak najpierw same mrówki pozjadają. Tam zawsze miały, ale już tam nie wiem, czy im będę dawał. Wolałbym, żeby siedziały mi w budce i tam miało po prostu wodę wyłazić, wyłazić. Przyszedł. Hopa, hopa, hopa. Wodę dostały. Dzisiaj wynoszę tylko falistę i to nie wszystkie. Chcę zobaczyć na pogodę. No powinny przeżyć, bo to mi się wydaje, że to jest... No ale tak już jest pogoda ładna. Nie ma mrozów. Wyniosę dzisiaj kilka. Wszystko będzie ok, to jutro wynoszę jeszcze. I co? I tyle. Łapię i zaraz się widzimy.